Witajcie, jesteśmy dziś w Centrum Pomocowym Caritas imienia Siostry Faustyny w Rumi. Jako Caritas Archidiecezji Gdańskiej prowadzimy 5 warsztatów terapii zajęciowej oraz 3 środowiskowe domy samopomocy. Mieszczą się one na terenie całej Archidiecezji Gdańskiej, w Rumi, Łapinie, Krzywym Kole, Kolniku oraz w Gdyni.
W warsztatach terapii zajęciowej prowadzimy rehabilitację społeczno-zawodową. Mamy tu 5 pracowni.
Tutaj nie ma sztuczności, wszystko jest pięknie zaaranżowane, są różne dodatki, nie ma pustych ścian, czyli jest taka domowa, prawdziwa atmosfera, w której każdy, myślę, z nas chciałby przebywać na co dzień.
A jak wyschnie, to wtedy wyciągniemy i sprawdzimy, czy się udało, tak? Teraz weź sobie tutaj narzędzie, ok? Zamocz trochę w wodzie, tak?
Puszczamy z wydechem. Wdech głęboki przez nos, wydech przez usta. Jeszcze dwa. Dzisiaj zaczynamy, właściwie jak każdy dzień w tygodniu, zaczynamy od zajęć porannych, od rehabilitacji grupowej. Odrzucamy do góry.
Myślę, że takie zajęcia jak nasze teatralne są potrzebne właśnie po to, żeby otworzyć naszych uczestników, żeby pokazać im troszeczkę inne zakamarki ich serc, tego, co w nich drzemie, to, co tak naprawdę czasami jest ukryte, uśpione, co mogą wyrazić w inny sposób niż werbalnie.
ŚDS od WTZ-u różni się głównie programem terapii, czyli warsztaty terapii zajęciowej mają za zadanie przygotować swoich uczestników na rynek pracy, czego ŚDS-y w swoim programie nie mają.
Nadajemy sens życiu osobom niepełnosprawnym.